Pani premier mówiła o eksporcie problemów, które stwarzają sobie niektóre kraje. Na ile będzie możliwa renegocjacja, bo nie wygląda na to, żeby i a, szefostwo Unii Europejskiej i sami Niemcy byli do tego skłonni.
No zobaczymy, to bardzo dobrze zostało sformułowane, że mamy do czynienia z próbą eksportu problemów do Polski, natomiast jeżeli chodzi o dzielenie się aktywami, dobrami, to z tym jest większy problem, a potem się mówi o solidarności w Europie. Solidarność polega na tym, że dzielimy się i tym, co jest atutem, tym, co dobre, a problemy rozwiązujemy także później wspólnie. Natomiast tego nie ma w Europie. Proszę zauważyć, że te wypowiedzi pana Martina Schulza, które znamy z ostatnich dni, były bardzo jednostronne. One dotyczyły tego, że Polska ma brać udział w rozwiązywaniu problemu, brać ciężary na siebie, które nie my wytworzyliśmy, tylko inni. A jeżeli chodzi o na przykład dopłaty dla polskich rolników, czy jeżeli chodzi o budowę rurociągu, to niestety nasz interes nie był uwzględniony.
A proszę jeszcze powiedzieć, jeśli chodzi o służby specjalne, już mamy pierwsze ekspiacje, niektórzy a, y, pracownicy służb przypominają sobie różne rzeczy. Czy możemy się więcej w związku ze zmianą władzy tego typu sytuacji spodziewać?
Nie wiem, mam nadzieję, że jest w służbach pamięć i kto jak to, ale funkcjonariusze amnezji nie mają. W związku z tym sądzę, że w ramach tego bilansu otwarcia czy raportu na wejście te kwestie mogą mieć swoje znaczenie i mogą zostać uwzględnione, ale oczywiście w takim zakresie, w jakim jest to możliwe w otwartym dokumencie w przypadku sfery, która jest objęta jednak klauzulami poufności czy tajności w wielu zakresach.
Czy i które afery Platformy Obywatelskiej powinny podlegać roz, rozpatrzeniu przez Komisję Śledczą?
Panie redaktor, nie, nie jest to pytanie na dzisiaj, to wymaga głębszego zastanowienia, czy tą drogą będziemy postępować, tą drogą będziemy iść. Na pewno wszystkie afery, które były, a nie zostały wyświetlone, wyjaśnione i rozliczone, powinny to, tę, tę ocenę, wyjaśnienie, a także sprawiedliwość z tym związaną mieć wymierzoną, powinny uzyskać właśnie ten status wyjaśnienia spraw. Nie wolno w życiu publicznym niczego pozostawiać w taki sposób, jak to zrobiła Platforma, broniąc swoich funkcjonariuszy. To bardzo jest niszczące dla państwa. Oni bronili swoich, my nigdy nie broniliśmy nikogo, kto przewinił. Przypomnę lata dwa tysiące piąty dwa tysiące siódmy choćby. Jeśli nasi przedstawiciele popełniali błędy, to też dotykała ich sprawiedliwość i należna kara. I tutaj powinno być tak samo, niezależnie od tego, kto jest autorem przestępstw, czy patologii społecznych, to powinno być w sposób jednakowy traktowane. Równość prawa musi dotyczyć, równość wobec prawa musi dotyczyć wszystkich, prawo musi być tak samo sprawiedliwe, tak samo surowe bądź łagodne, w zależności od tego, jaki jest stopień przewinienia, czy jest wina, czy jej nie ma, ale najpierw to trzeba wyjaśnić, ale dla wszystkich to musi być jednakowe.
A pan prezydent zastosował prawo łaski wobec Mariusza Kamińskiego. Odezwały się głosy oburzenia, między innymi na przykład od Ryszarda Kalisza, który sam z niego skorzystał. Jak wiemy, Mariusz Kamiński został oskarżony, prokurator to, to tajny współpracownik, pierwszy sąd uniewinnił. W tej samej sprawie zapadły wyroki skazujące tych, którzy się dopuścili korupcji. Jeden sąd tylko wydał a, takie orzeczenie, jakie wydał. Skąd takie oburzenie i polityków, i publicystów?
No to jest oczywiście do nich pytanie. Myślę, że oburzenie jest takie dlatego, że oni w tym, w tym sensie szerszym, politycznym odpowiadają za, za to, co było dotąd, za ten wyrok także, bo to ta filozofia doprowadziła do tego, że taki wyrok niebywały, a ja powiem mocniej, haniebny, przypominający mi wyroki ze stanu wojennego zapadł. Myślę o tym wyroku skazującym na bezwzględne pozbawienie wolności pana ministra Mariusza Kamińskiego. I myślę, że bardzo dobrze się stało, że pan prezydent Andrzej Duda przeciął tę sprawę, bo niezależnie od tego, co by się dalej nie stało, towarzyszyłaby temu pewnie jakaś opinia, ocena polityczna, a w ten sposób sprawa została zamknięta. Oczywiście twórcy filozofii, która prowadzi do tego, że wmawia się w nas, iż sądy w Polsce są niezawisłe, a one tak naprawdę nie odpowiadają przed nikim i niczym, a ludzie są omylni jak w innych dziedzinach, tak i w tej. I w związku z tym zapadają różne wyroki, i sprawiedliwe, i niesprawiedliwe niestety. I ten wyrok był wymierzony w człowieka, który miał odwagę podjąć się walki z korupcją i za to został właśnie ukarany. Szkoda, że Ryszard Kalisz i inni politycy tej strony, która związana jest z poprzednim rządem, bądź tej lewicowo-liberalnej filozofii, która w Polsce dotąd obowiązywała i miała dominujący wpływ na życie publiczne, nie zauważają tych faktów, choćby właśnie tych wyroków wcześniej wydanych, gdzie nie stwierdzono złamania prawa i tego, że ten wyrok ma ewidentnie kontekst i podłoże polityczne.
Minister Macierewicz rozpoczął już pierwsze dymisje, jeśli chodzi o generałów i wojskowych, którzy są związani z poprzednim reżimem, byli jeszcze szkoleni w Moskwie na przykład. Strona amerykańska i sojusznicy z NATO podkreślali, że z Polską źle się współpracuje ze względu na to, czy to nam ułatwi rozmowy chociażby w sprawie stałych baz NATO, czy to zmieni nastawienie Ameryki do nas?
Pan minister Macierewicz będzie na pewno podejmował bardzo racjonalne, już zaczął je podejmować decyzje, które umocnią naszą pozycję także w kontaktach międzynarodowych. Było czymś Niebywałym, bym powiedział, czymś, o czym nie mówiło się, a co przecież istniało. To, że w naszych strukturach wojskowych i dyplomatycznych wciąż byli ludzie sięgający korzeniami tamtego czasu, kiedy Polska nie była państwem niepodległym i kiedy zupełnie inne doktryny innego mocarstwa obowiązywały i były realizowane także w Polsce. Myślę oczywiście o Związku Sowieckim. Kiedy Polska wchodziła do NATO, widzieliśmy ten problem. Zapewne widzieli także przedstawiciele świata Zachodu. No ale w Polsce nie było klimatu, żeby te kwestie uporządkować. Szkoda, bo minął czas. Mamy też na pewno z tego powodu jakieś straty, bo nie sądzę, żeby było pełne zaufanie do przedstawicieli polskiego państwa w związku z tym, że tak te procesy przebiegały. Dzisiaj jest nadzieja i szansa, chociaż bardzo spóźniona, bo przecież spóźniona o wiele lat, żeby to w możliwym zakresie naprawić.